Pójdź najdroższa na kolano, prawię frazą wyszukaną. Nastał czas miłosnej kośby. Coś ty, ona na to, coś ty. Jest w tym coś ty nutka wiotka, co radośnie nie dowierza, jakbym z domowego kotka w drapieżnego wyrósł zwierza. Chodź, uniosę cię daleko w nieskończoność pod powieką, gdzie nie dręczy świat nieznośny. Coś ty, ona na to coś ty. Jest w tym coś ty rękawiczka w twarz ciśnięta mojej jaźni i wyzwanie na policzkach. Nie obiecuj, bo się zbłaźnisz. Nie baw się figowym listkiem, wszak intencje moje czyste, serce szczere, cel niesprośny. Coś ty, ona na to coś ty. Jest w tym coś ty przyzwolenie, co sugestią za nos wodzi, że dążeniu i spełnieniu sprośna szczypta nie zaszkodzi. Lżej przez życia brnąć czeluście, gdy rozprasza mroki uśmiech i przymierze żądz podniosłych. Coś ty, ona na to coś ty. Jest w tym coś ty wątek znany, ufność błoga i beztroska dla latarni zakochanych. Czeluść życia to błahostka. Z drapieżnika znowu kotek, mówi wreszcie syt miłości, będzie z tego z dziesięć zwrotek. Coś ty, ona na to coś ty. Jest w tym coś ty zrozumienie smaku, co zasycha w ustach, pobłażliwość smutku mgnienie i nieprzenikalność lustra. Ona śpi, a ja w rozpaczy. Jedno coś ty tyle znaczy. Dożywocie niepewności. Coś ty, szepce śpiąca, coś ty, szepce śpiąca, coś ty.